Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Phantom, a to jest już kolejny odcinek z serii Omawiamy Castle Clash. Dzisiaj zajmiemy się talentami i crestami i mam zamiar tutaj omówić, na kogo jaki talent jest dobry, na kogo nie jest dobry, jakie są użyteczne, jakie są słabe, warto czy nie warto, co robić w danych sytuacjach. Także może zacznijmy w ogóle od powiedzenia, co to są talenty. Talenty są to, no tak jak nazwa wskazuje, talenty, czyli coś, co bohater nabywa i ma zawsze przy sobie. Nie da się go nie mieć, nie da się go wyłączyć, można mieć go dobrego albo słabego, ale zawsze się go ma. I nieważne, czy jest to poziom pierwszy, <coughs> przepraszam, czy poziom 20, to zawsze będziecie mieć swój talent. Tak jak tutaj macie. I nie będę wam tutaj omawiał przy każdym hero, jaki talent na niego jest dobry, do czego jest dobry, bo to możecie sobie w każdej chwili sprawdzić. No i po prostu to zrobić. Natomiast ja chcę wam tak jakby uświadomić i powiedzieć wam, dlaczego dany talent jest dla niego lepszy, dlaczego jest dla niego gorszy, żebyście mogli później sami decydować w przyszłości, czy ten talent się opłaca, czy się nie opłaca, patrząc pod różnym kątem i względami. Ale to do tego zaraz. Na razie jeszcze o talencie. Talent może być maksymalnie wylosowany lub urodzony heros 5 na 8 lub 5 na 5, zależy od tego, jaki jest talent. No i jeżeli jest on 5 na 5, no to nic z nim już nie zrobimy, tak jak na przykład tutaj jest Revitalize. Nie możemy już z nim nic zrobić, możemy go tylko zmienić. Ale nie będziemy już go mogli ulepszyć na wyższy poziom. Natomiast jeżeli jest to 5 z 8, no to możemy ten talent ulepszyć i oczywiście zmienić, tak? Jeżeli chcemy go ulepszyć, to potrzebujemy run ulepszania talentów, które się znajdują tutaj. No i kosztują w zależności od tego, co chcemy zrobić, daną sumę fejmu. No i jeżeli chcemy ulepszyć nasz talent do poziomu 6 na 10, potrzebujemy 3000 fejmu, tak, czyli 10 takich run. Jeżeli chcemy na poziom 7, to potrzebujemy 6000 fejmu, czyli 10 takich run. A jeżeli chcemy na poziom 8 talentu, no to potrzebujemy już 12 000 fejmu, czyli 10 również takich run. Pewnie się również zastanawiacie, co to jest w ogóle za level 5 Talent Chest. Otóż jest to skrzynka, z której może wypaść, z której wypada randomowy talent o poziomie 5. I naprawdę randomowy. I to może być Self-Destruct 5 na 8, a to może być na przykład Warguard 5 na 8 albo Revitalize. Także, no, bardzo dobra skrzynka, tak? Tylko że opłaca się kupować tylko w niektórych sytuacjach, tak? Kosztuje 5000 jednak gemów, a w zamian za to możecie ulepszyć jakiś talent na poziom 6 i na przykład kupić dwie runy do ewolucji.
Także tu i sami już musicie zadecydować, czy wam się to opłaca, czy nie. Ja nie kupuję, ponieważ mam tutaj w większości dobre talenty, a nikła jest szansa, że upoluję akurat ten, dokładnie ten, który chcę. Także wolę po prostu sobie nie marnować honoru. Ale może zacznijmy tutaj jeszcze o kresach powiemy. Otóż kresty są to taki, jest to powiedzmy dodatkowy talent, taki drugi, backupowy. Z tym, że on może być już tylko i wyłącznie na poziomie 5. Czyli tak jak tutaj na PD-ku mam 7 z 8 berserka, mogę mieć poziom 8. Tak w kreście mogę mieć tylko poziom 5 danego talentu. I również, jeżeli na przykład tutaj macie berserka, to jeżeli w kreście wsadzicie do PDK również berserka, no to on wam nic nie da. Te talenty się nie stakują, więc i bez sensu byłoby trzymanie takiego czegoś. Na przykład jeżeli byśmy mieli powiedzmy Revita piątkę na Arktice, w kreście też Revita, no to ten Revit w kreście będzie bezużyteczny. Ale, co warto też również napomnieć, Revit, w zależności od tego, znaczy nie Revit, Crest, w zależności od tego, jakiego jest poziomu i jaki to jest talent, no to daje nam daną ilość statystyk. I na przykład taki poziom drugi Revive'a daje nam 200 ataku, ale 11 000 HP. Czyli całkiem sporo. Z kolei taki druid na przykład dostaje z poziomu trzeciego Slowdowna 630 ataku, ale tylko 7200 HP. No i tak jest tutaj z różnymi tutaj postaciami. Tutaj na przykład mamy Wargona, to on nam daje na drugim poziomie 650 prawie ataku, ale tylko połowę tego, co nam dawał Revive, jeżeli chodzi o życie. Również się pewnie zastanawiacie, co jest Inscription. Inskrypcja jest to tak jakby oddzielne levelowanie Herosa. I tutaj jeżeli będziecie go upgrade'ować, tak, czyli tą inskrypcję go podnosić, no to wtedy będziecie mogli osadzać coraz wyższe poziomy krestu, tak? Czyli jeżeli macie poziom 20 inskrypcji, no to nie będziecie mogli na tym bohaterze dać sobie kresta 5 poziomu, tylko będziecie musieli go podwyższyć do danej liczby, tak? Tak to się prezentuje. Inskrypcję, żeby zrobić, potrzebujemy niebieskich kryształów, które mamy z Lost Battlefield i many. I o ile na początku ta liczba many czy kryształów jest niewielka, bo tutaj mogę pokazać na przykładzie Trenatora, no bo co to jest 3000 kryształków i 500 tysięcy many? No praktycznie nic. Może tutaj na czempionie, o proszę, 200 tysięcy many, 1000 kryształków. No, niewiele nam to daje, niewiele nam to zabiera. Natomiast jeżeli przekroczymy już barier 80 poziomu inskrypcji, tak jak tutaj mam na przykład na Atlantikorze, no to będzie on już kosztował znacznie więcej, tak? Może znajdę na Snowzilli.
O, na Immo. Jak widzicie, poziom 79, żeby zrobić na 80, potrzebuje 7000 tych kryształków i 730 tysięcy many. Natomiast jeżeli chcemy zrobić z 80 na 81, no to już to nas kosztuje 100 tysięcy kryształów, no i trochę więcej many. Wniosek: jest bardzo duży przeskok pomiędzy tymi poziomami. Jeżeli nie macie za dużo kryształków i nie chcecie wydawać ich, żeby ulepszyć jednego bohatera tak na fulla, no to zróbcie go do 80 poziomu, no i róbcie sobie dalej. Tylko warto również zaznaczyć, że inskrypcje podnoszą might, co może być niebezpieczne, ponieważ możecie się w krótkim czasie wbić do wyższych rang, ale również do wyższych i lepszych przeciwników, którzy będą was mogli łoić i przez to nie będziecie mogli nic robić, na przykład na takich ekspedycjach albo rajdach, bez odpowiednich hero albo czarów. Także o tym należy pamiętać i tego się należy przestrzegać. Ale może teraz przejdźmy do meritum sprawy, czyli do tego, na jakiego bohatera, jaki talent, jaki crest. Jeżeli ma chodzi o taki Berserk, Berserk jest to talent, który zwiększa nam attack speeda. Czyli będziemy dzięki niemu szybciej atakować. Jednakże on działa na większości hero dopiero na poziomie 3 z 10, czyli jeżeli ma 1 albo 2 na 8, to on nie robi nic. Dopiero przy trójce rzeczywiście coś zmienia. Także o tym pamiętajcie sobie, jeżeli będziecie mieli to na jakimś bohaterze. I talent ten zwiększy nam prędkość ataku, ale tylko ataków podstawowych. Czyli na PDK jest to bardzo dobre. Natomiast jeżeli hero, tak jak na przykład Vlad, ma cooldown, no to ten Berserk będzie się tak średnio sprawował. Ponieważ co z tego, że będzie szybciej atakował, jeżeli i tak skilla nie odpali szybciej, tak? No bo nie ma jeszcze talentu na redukcję cooldownu waszego skilla. Więc o ile tutaj pedek może się tak zapętlić z takim berkiem, bo nie ma cooldownu, no o tyle taki Vlad, no nie zmieni to u niego za dużo. Także o tym warto pamiętać. Następnie tutaj posłużę się przykładami talentów, które ja mam, natomiast są też pewne, których nie posiadam. No ale tutaj mam Wargoda akuratnie. Wargod jest to talent, który podnosi nam obrażenia. No i podnosi nam obrażenia takiego skilla. I jeżeli się nie mylę, to również podnosi nam obrażenia ataku.
Jest to dobre w szczególności na bohaterów, którzy no krótko mówiąc robią niezłą sieczkę, czyli na przykład taki Vlad, który się po odpaleniu ze skillem, ze swoimi atrybutami, to jest ze swoim damage'em, plus Wargodem, jest w stanie niszczyć mury, które mają, już zaraz wam powiem, tylko muszę znaleźć tego murka. O, tu jest. Które mają po na przykład 200 tysięcy hapsa. No, ogromny damage, prawda? Z paroma, z jednym czy dwoma buffami PDK jest w stanie rozdupczyć takie mury. Przerażająca siła. Ale jeżeli na przykład mamy takiego hero, jakim jest Golem, który healuje, albo druida, to jeżeli na niego założymy Wargoda, no to on nie będzie działał z jego skillem, z ich skillami. Ponieważ oni tam leczą od zadanych obrażeń, czyli od tam ataku, który macie. Jednak tu chodzi o atak, który macie w jednostkach, tak? Czyli na przykład z crestów, czyli na przykład wbudowane tak z Evo lub Devo. Ale ten Wargod nie podnosi im tego healowania, tak? Czyli im wyższy będzie Wargod, tym więcej będzie healował. Nie, to tak nie działa. Tak na przyszłość. Następnie mamy Stone Skina. Stone Skin typowy tutaj talent pod obronę, zwłaszcza na GW, tak, redukuje obrażenia. Ja to mam akurat na Grimie, dzięki temu on nie dość, że uderza bardzo dużo, no to jeszcze w stanie jest przeżyć trochę fokusa na niego, dzięki czemu staje się bardzo ciężki do zabicia. Następnie mam Life Drain. Life Drain talent typowy dla tych, którzy dużo autoatakują i którzy używają tych autoataków, którzy nie mają ze skilla jakiegoś AOE, czyli takiego dookoła siebie, czyli na przykład taki Dread Drake, czyli na przykład taki Skull Knight, którzy używają tych ataków. Dzięki temu oni są w stanie wytrwać dłużej na polu walki, więcej zadać uszkodzeń, więcej zadać damage'a, no bo się będą healować cały czas. Czy jest to dobry talent? Jest niezły, natomiast nie na głównym. Bardziej się go bierze w kreście, ponieważ na główne są już tutaj lepsze. Ale z racji tego, że ja tutaj w druidzie miałem Tenacity, którego nie używałem aż tak często, no to zmieniłem mu na Life Draina, bo akurat nie wypadł, a w kreście mam Slowdowna. Następnie mamy Revitalize, jeden z bardziej powszechnych i lepszych talentów, jaki można dostać na większości hero. Mianowicie daje nam daną ilość energii na start bitwy. No i to się zwiększa z poziomami, tak, na pierwszym poziomie jest 20%, na drugim 40% i tak do setki bija. I teraz, jeżeli chcecie mieć tego Revitalize'a, to warto jest to mieć na herosach, którzy muszą na przykład dać energię tak jak Cupid lub Valentina, albo którzy muszą szybko proknąć przed innymi, czy na przykład taki Aries, to akurat niestety tylko 4 na 5, żeby tutaj ogłuszyć W sensie uciszyć przeciwników. Albo na przykład na takiej Arktice, która musi ich zamrozić szybko. Albo na przykład takiej Meduzie, która też im szybciej wystrzeli tego swojego skilla, tym lepiej. Także Rewitkę jest warto brać na bohaterów, których użycie skilla jako pierwszy może zmienić oblicze bitwy, tak? No bo jeżeli mamy na przykład takiego, nie wiem, Snowzilla, no to na nim 5 na 5 Revitalize nie zrobi aż takiej różnicy. Natomiast jeżeli Aries ma 5 na 5 Revitalize i uderzy jako pierwszy, no to tutaj zrobi no niezłe zamieszanie w przeciwniku, w teamie przeciwnika, co może skutkować wygraną. Także o tym należy pamiętać. Następnie mamy Skaterek. Skaterek, talent, który obniża energię, ale tylko i wyłącznie za pomocą atakowania. Dobre jest na hero, którzy używają dużo autoataków, czyli na przykład taki Phantom King, który całkiem szybko atakuje, czyli na przykład taki Grimfiend, który ma ósemkę Berserka wbudowanego, czyli na przykład taki Druid, który też polega na atakowaniu. Może nawet Pumpkin Duke na jakiegoś bossa albo demona. Jest parę wariantów tych herosów. Jest dobry też na Moltanikę, która atakuje całkiem sporo. Więc tutaj nie warto to brać na przykład takiego Vlada, którego prędkość ataku jest nie najwyższa, a i tak najwięcej robi swoim skillem. Następnie mamy Enlighten. Enlighten daje nam po prostu więcej expa, ale nie od książek, ale od wszystkiego innego, tak? Czyli w zależności od poziomu daje nam o tyle więcej tego expa, czyli na przykład za sweep, jeżeli sweepujemy sobie Dunga na powiedzmy 30 tysięcy, no to z 5 na 5 dostaniemy w zamian za niego 60 tysięcy. Tak to się prezentuje. No i to już omawiałem. Bulwark, talent, który zwiększa i atak, i maksymalne HP w walce o dany poziom. Dobre jest na hero, którzy muszą trochę przeżyć, ale którzy również mają pizgnięcie, czyli na przykład taka Heartbreaker, czy na przykład taka Trixie, bo pamiętajmy, Trixie ma już wbudowany 8 Warguard, więc jeżeli chcemy robić jeszcze większy z nią rozpierdziel, no to załączymy jej takiego bulwarka, piąteczkę tutaj w talencie albo w kresie, no i proszę bardzo. Następnie mamy tutaj Deadly Strike'a. Deadly Strike daje nam pewien procent szans na uderzenie daną ilość razy więcej, ale tylko atakiem, autoatakiem, więc to nie działa na przykład takiego skilla takiej Lady Leo, tylko i wyłącznie na jej ataki. Dobry jest on w sumie na arcydemona, na taką syrenę, tak jak tutaj mam na niej, ale jej nie używam. Albo na jakimś, nie wiem, druidzie, którego używamy też pod arcydemona.
I na Skull Knight. To są właściwie tacy jedyni hero, których myślę, że to się rzeczywiście może przydać. Dalej mamy tutaj Blade Shell, kupowaty talent, nie zwracajcie na niego uwagi, nie podnoście go. Jeżeli go wylosujecie w jakimś wysokim poziomie, na przykład tak jak ja to zrobiłem wczoraj na 5 na 10, dajcie komuś na might. No chyba że ktoś ma, nie wiem, 1 z 8 self-destruct, no to lepsze już będzie takie coś niż nic. Natomiast no nie jest on najlepszym talentem. Dalej mamy sprint, talent, który zwiększa tutaj prędkość poruszania się. No, dobry jest raczej na herosów, którzy biegają szybko lub też na arenę. Tak, żeby szybciej doszli, na przykład taki Aries. W kreście sobie weźmie, oczywiście to już mówię tutaj o wyższym poziomie, rewitkę piątkę, w talencie powiedzmy sprinta ósemkę, no i będzie pierwszy i ogół tutaj uciszy przeciwników. Dalej mamy Corroda. Corrode talent, który daje nam procent szans na zmniejszenie energii danej ilości przeciwników o daną ilość, jeżeli jesteśmy atakowani. Dobre tylko i wyłącznie na tanków, którzy przyjmują jakiś damage, czy na przykład taki Skull Knight, może być Dread Drake, nie wiem, Orcsbane, tak? Coś, co trochę się utrzyma w walce, żeby mogło jednak rzeczywiście tą energię tutaj obniżać. No i tu mamy Tenacity, talent, który podnosi procentowe zdrowie. Tak, tutaj mam to na przykład na moim Immortepie na 5 na 10. No i tam z daną ilością, z danym poziomem zwiększa nam to o ilość. Dobre tylko i wyłącznie na tanków, tak, którzy mają dużo przeżyć, na przykład na takiego Michałka, który już sam w sobie ma ogromną ilość HP, plus na przykład takiego buffa od 8-8 Tenacity, który zwiększa dwukrotnie HP, no to jeszcze więcej będzie miał tego HP, no i staje się prawie że niezabijalny, tak? Także tak tutaj wygląda to. Następnie mamy tutaj Scorcha, Scorch, kolejny kupowaty talent. Nie warto go na nikogo robić. Wywalajcie na might albo w ogóle nie bierzcie. Dalej Heavy Blow. Raczej słaby talent, nie używa się go raczej nigdzie. Także kupowaty, więc nie róbcie go z nikim, bierzcie na might. Dalej mamy Condemnation. Talent, który może wypaść, znaczy on, czyli ten Condemnation, Heaven's Wrath i Corrode może nam wypaść od poziomu 3 z 5 do 5 na 5, tak? Czyli nie dostajemy 1-5 Heaven's Wrath, tylko daną ilość, tak? Tutaj akurat ja mam na Atlantikorze właśnie tutaj HW. Czy jest to dobre? Raczej wątpię. Może na jakimś takim Skull Knightie czy Dread Drake'u byłoby to jakoś ok, ale raczej się tego nie używa. Przynajmniej tych dwóch, tak? Czyli Condemnation i Heaven's Wrath.
No i co? Jeden, nie jeden, najbardziej shitowaty talent w grze, który jest jakoś użyteczny na może jednym herosie. Tylko jednym na razie. Talent, który sprawia, że po śmierci zadajemy daną ilość procentową naszych obrażeń, które całkowicie mamy. No, gówno, bo nie chcemy, żeby nasz hero padł, więc również nie chcemy, żeby zadał to obrażenia. W sensie chcemy, żeby zadawał obrażenia, ale więcej ich zada, jeżeli będzie żył, niż nie będzie żył. A jedynym takim bohaterem, na którego on się może sprawdzić, jest to ninja, który ma wysoki, całkiem bazowy atak. Jeżeli na takiego włożymy tutaj sobie self-destructa, tak jak na przykład ja tutaj mam, no to on tam będzie mógł, jeżeli wleci w przeciwników, naprawdę siać spustoszenie. No i co, czy jeszcze tu jakieś talenty mamy? No chyba nie. A, Revive jeszcze, bym zapomniał, jeden z ważniejszych talentów. Revive, talent, który odnawia tutaj, odżywia nas, jeżeli padnie nasz hero w walce, tak, no to on się odradza z daną ilością procentowego HP. Na 8 z 8 jest to 100%, tak. I taki Skull Knight ma wbudowane 8 z 8 Revive, więc się zawsze odradza, jeżeli nie jest tutaj nie ogłuszony. Jak to się nazywało? Uciszony, tak? Czy na przykład przez takiego skilla Ariesa, no to zawsze się będzie odradzał. No i tam z 100% HP. Z tym, że jeżeli już ktoś ma wbudowany taki talent, tak jak mówię, talenty się nie dublują, więc jeżeli w kreście damy Revive'a również, no to nic mu to nie da. Dobre na herosów, ale nie na główny talent, bo są lepsze, natomiast w kreście jest dobre na herosów, którzy muszą przejść, czyli na przykład taki Pumpkin Duke, tak jak ja mam tutaj swojego. On ma Revive'a dwójkę w kreście, no i jeżeli padnie podczas walki, to jest bardzo prawdopodobne, no bo ma bardzo niski poziom życia, nie ma praktycznie w ogóle przeżywalności, jest papierowy. No to jeżeli tutaj się odrodzi w walce, no to będzie mógł w stanie dalej walczyć i na przykład dostanie takiego healka od druida, no i już będzie w całkiem bezpiecznej sytuacji, komfortowej. Dobre szczególnie na HBM-y, gdzie nasi hero muszą przeżyć, no bo jeżeli nie przeżyje taki pedek, no to właściwie już z dalszymi HBM-ami, zwłaszcza na tym wyższym poziomie, tak, czyli tierze na przykład drugim albo trzecim, możemy się pożegnać. Akurat nie mamy sweepa, to sobie zużyjemy na Pixie. A, ale słabo. Wolałbym trochę więcej expa.
No ale cóż, no tak to wygląda. Także przypominam, dany talent, jak omawiałem, jest dobry tylko i wyłącznie na pewną grupę hero, którzy używają pewnych umiejętności lub robią pewne rzeczy. To nie znaczy, że jakiś na przykład taki Vlad z Life Drainem 8 nie będzie dobry. On nie będzie po prostu tak dobry jak na przykład Vlad z Wargodem bądź też Bulwarkiem, tak? Są talenty lepsze i gorsze. Do tych gorszych na pewno możemy zaliczyć Scorcha, na pewno możemy zaliczyć tutaj no, Blade Shella, na pewno możemy zaliczyć Self-Destruct. A jeszcze jeden talent, bo mi kompletnie wyleciał z głowy, o którym chciałem powiedzieć, jest Flame Guard, którego ja tutaj niestety nie posiadam na żadnym herosie jako główny talent, natomiast mam na moim Immo w kreście, poziom trzeci. Talent, który odbija daną ilość damage'a od nas przeciwnika. Dobre, jeżeli na przykład chcemy na GW się bronić i zadawać obrażenia przeciwnej snajpie, chociaż raczej częściej się tego zamiast niego używa Stone Skina. Głównie na tanków się tego używa, na przykład na takiego Beastimera lub też takiego orka, żeby odbijali ten damage, który będą tutaj sobie otrzymywali. Także przypominam, talenty się nie stakują, tak samo kresty. No i co? No dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do następnych odcinków, do oglądania. Lub też zobaczenia poprzednich, jeżeli nie widzieliście. No i to by chyba było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!